W zadaniu pierwszym dwa sześciany mają wspólną ścianę. Wskaż pary wierzchołków tych sześcianów, wyznaczając proste równoległe oraz pary wierzchołków wyznaczające proste prostopadłe do prostej. I w podpunkcie A mamy wypisać wszystkie proste równoległe i proste prostopadłe do prostej E F jeden. W takim razie mamy proste równoległe, to będą B C jeden oraz A D jeden. Natomiast jeżeli chodzi o proste prostopadłe, to będziemy mieli B E, A B, A E, C F, D C, D F, B jeden, E jeden, A jeden, B jeden, A jeden, E jeden, C jeden, F jeden oraz D jeden, C jeden. Możemy również jeszcze dopisać D jeden, F jeden, E jeden, F, B jeden, C oraz A jeden, D. Jeżeli chodzi o podpunkt B, to proste równoległe to są B jeden, F jeden, A C oraz B F. Natomiast proste prostopadłe to będzie D jeden, B jeden, C jeden, E jeden, D B, C E, A A jeden, B B jeden, C C jeden, D D jeden, E E jeden, F F jeden, D jeden B, B jeden D, C jeden E oraz E jeden C.